Zobaczymy, na razie to odkładamy, zobaczymy, co ten pan, co ten pan będzie tutaj chciał.
No to się poczytam, może zobaczę.
<laughs> Także widzicie, takie tutaj mamy kontakty fajne, że pan nam tu pozwala sobie już zdjęcia robić, nagrywać, wszystko. Trochę takich zdjęć fryców. Na razie zostawiamy to w spokoju. Są to jeszcze są takie, są chyba już takie prawdziwe zdjęcia, jakieś takie właśnie zdjęcia były, nie Marcin? Takie malutkie zdjęcia były robione z tymi ramkami.
Tak.
Także tutaj ten pan ma generalnie fajne rzeczy.
Takie papiery były wtedy, nie?
No takie po wojnie też takie były.
Poczekaj, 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 poczekaj. Zobacz tutaj.
No spokojnie Marcin, po kolei, nie?
To jest, to jest z tego, z, z Ausweisu, zobacz, dwie, dwie początki są, nie?
To jest, to jest, no, dwie pieczątki są, no.
Fajny problem, fajny ten. Może wiesz, no, może.
No. Szkoda, że to nie jest aus, aus, z tym yy, Ausweisem, nie? Razem. Tu mam trochę zdjęć. trzydziesty trzeci rok. Tu też trzydziesty trzeci. Warto tutaj poszperać trochę. No dobra.